Pochodzę z podziemia, siema, wychodzę z cienia. Doceniać mnie nie musisz, bo sam siebie doceniam. Masz coś do powiedzenia, jebać, ja to olewam. W genach mam hip-hop urodzony, by namieszać. Wydaję nielegal, który was poniewiera bardziej niż Menela, co pije złoty denar. Nie kupisz tego w sklepach, nie usłyszysz na antenach. Mam jedną zasadę, nigdy się nie sprzedać. Nie wyglądam na rapera, no bo wcale nim nie jestem. Po pierwsze nawet nie chcę, po drugie no to jeb się. Kariera zmienia ludzi, mi to niepotrzebne, nie jeden się w niej zgubił. Ewidentnie, w tekście rzucam mięsem, zrobię rewolucję, takie nie zrobi Gessler. Wejścia mega tłuste, nie odgrzewa w mikrofali. Wersy są świeżutkie, nie możesz mnie przetrawić, bo kurwa idę po sukces. Oryginalny w swoim stylu, Gilu, ty mnie nie pouczaj. Można napisać coś dobrze, a wejść w beat to sztuka. Wielu łaków chce przed szereg. Myślą, że się uda, myślą, że kurwa zabłysną używając autotuna robię dwutakt. Niczym LeBron na parkiecie, on rzuca piłą do kosza. Rzucam przekaz w podziemie, wbijam się na wyższy pułap. Rosnę z doświadczeniem, otoczenie niech się buja, bo to me przeznaczenie. Nie ma tutaj udawania, kłamania, bez sensu treści. Szczery do bólu ja tworzę, to dla osiedli. Ambitny siebie pewny, daj mi jakiś podkład, rozjebię go na części jak chemię Curie Skłodowska. Ja to ten typ, co w szkole nie słyszał dzwonka. Zamiast siedzieć na lekcji pisałem teksty na schodkach, nie mam czerwonego paska. Jestem inteligentny, życie to sprawdzian, nie zda go każdy przeciętny. Kiedy człowieku umrę, to puść mi ten bit na stypie. Wtedy wstanę gościu z grobu i ci pod niego nawinę. Dam ci wtedy dowód na co, że rapem żyję, chociaż widzę, że upada, to we mnie nigdy nie zginie. Typie, stram na krytykę wbite, śmigam chodnikiem z bitem, a raczej płynę w morzu liter z notatnikiem, synek. Sam to rozkminię, mam patent na własne życie, a kiedy mi już wyjdzie, ty migiem dostaniesz wylew. Nie jestem Tupac czy Biggie, nigdy tak się nie określę. Szacunek mam do legend, do legend, szacunek wiecznie. W klipach i na zdjęciach wszystko wygląda pięknie, mam trochę oleju w głowie, nie myślę jak influencer. Nie stoję z nimi w kolejce, ta kolejka jest po respekt. Mam laboratorium, możesz mówić mi Dexter, nie wnikam kto jest na podium. I tak ten świat przejmę, A R T E, przejmę rap grę z pierdolnięciem.